Witam wszystkich my w drugim odcinku, czy tam w pierwszym, bo to coś tam nie wyszło w pierwszym i nie wszedł na YouTube'a. Nie wiem czemu. Ale no dobra, kopiemy. W tym odcinku, co nie widzieliście, tylko tam zrobiłem domek, tutaj zacząłem kopać. Nie, jakoś się to nie zapisało, nie wiem czemu. Trochę sobie pokopię. Ja sobie to na razie, dobra. No dobra. Teraz niżej, niżej. Dobra, mam mapę, na jakim jesteśmy? 59. No to za nisko nie zeszliśmy. Niżej, niżej. Nie, to za bardzo się nie przekopałem. Myślałem, że coś... <laughs> Wiem, że nie mam łopaty, ale mi się nie chce jej <laughs> robić. Dobra, niżej, niżej. I już. Wezmę sobie i jeszcze tutaj. Mam jakiegoś patyka? Nie mam. A co jest? No się noc robi. Dobra, pójdę spać. I rano idziemy dalej kopać. To sobie przygotuję. Dobra, idę.
Już i robimy troszkę kamiennych kilofów, a tutaj już jest jeden. I schodzimy. No trochę szybciej. No i co tam dalej? No i ostatnia pochodnia. Albo znajdziemy węgiel, albo będę przepalał drewno. O, ile tego tutaj jest. Dobra, coraz niżej. Jakie tutaj jest? 50, powinno coś się już znaleźć. Dobra, szukamy, szukamy. Może coś znajdę, a może nie. <laughs> Już nic i tak nie widzę, muszę iść na zewnątrz, zrobić sobie jakieś jeszcze pochodnie. Ekstra kopalnia z trawką. <laughs> O, świniok. Tu widzę, że jakieś to drzewo dość ogromne urosło, to se zetnę. Bo takiego mi się nie chce ścinać. Dalej, dalej. To jest 69, no trochę zeszło. Ciekawe, czy coś znajdę. Robię szybko patyczki i sadzę od nowa. Dobra. I robimy pochodnie. Dobra, mamy już 8. I dalej na dół. Ten sufit mi trochę przeszkadza, bo zahaczam cały czas o niego. Spokojnie. Dobra, niżej, niżej, niżej. Chociaż żeby była też jakaś jaskinia albo coś. <laughs> Żelazo. Szukam.
Coraz niżej, niżej, niżej. I co? Nic nie ma. Nie wiem, czy takie jakieś miejsce mi się wtrafiło, czy co. Hops, hops. No nie. Tylko nie to. Znowu. Następnym razem będę chodzić do kopalni z łopatą. No tak specjalnie <laughs> zrobią. O, jest! Węgiel! Wreszcie. O, mało tego trochę. Ale zawsze coś. Widzę, że tutaj gdzieś może być blisko woda. Gravel. Dobra, coraz niżej, niżej. No nie! Ja tego nie lubię. A no tak, tak to się robiło. No nie, nie spadłem. Miało spaść. Tak, nie. Dobra. Teraz przynajmniej już nie spadnie na głowę. Och, coraz niżej, niżej. Nic tutaj nie ma w ogóle. Tylko ten węgiel. To ile tego było? 4 tam chyba. Koniec. Tak, no 4. Ani żelaza, <laughs> ani nic. Chociaż żelazo powinno się znaleźć. To normalnie będę się rozkopywał, bo już jest 31. Potem się okaże, że się dokopię normalnie już do bedrocka, nawet nie będę mieć żadnego żelaza. Szybko, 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 szybko. Niżej, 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 niżej. Jeden kilof, ale jest kolejny. No ja ci, jak tutaj już jest to wykopane. Ach. Niżej, niżej. No nie, myślałam, że już coś będzie. Zwykły kamień. Ale trochę przynajmniej kamienia zdobędę.
Och, niżej, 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 niżej. Aha. Hop, hop, hop. Blisko. O! O, coś słyszę. Za miłe dźwięki to nie są. Żeby czasem to nie był spawner. Chociaż jaskini <laughs> też bym na razie nie chciał. Nie no dobra, nic tutaj nie ma, <laughs> nie kupię już nawet. Och, już tutaj wracanie. Potem sobie zrobię tutaj schody najlepiej. Och, <laughs> dirta trochę pozdobywałem. Czy tam ziemi, bo to jest polska wersja akurat. Kamienia też trochę jest. 4 węgla to już nie tak jakoś dobrze. Znowu. No ale mogłem też nic nie znaleźć. Skrzynia by się przydała. Jak tam? Dzień jeszcze. To jedno drzewko zetnę jeszcze tam. Hopa, hopa. No dobra. Jeszcze tutaj. I jest. No. Co ja miałam <laughs> zrobić? Już nie pamiętam. A, no skrzynkę. Nawet dwie już zrobię, żeby była ta duża. I pochowam. Dalej, dalej. Czysto. Więc dobra, dzięki za oglądanie. Oglądajcie <laughs> kolejny odcinek. Dalej będziemy kopać, może wreszcie coś znajdziemy. Więc pa pa.